Ale mam pewne pytanie, takie małe ćwiczenie psychologiczne. Ostatnio się zastanawiałem nad pewnymi predyspozycjami genetycznymi, jeżeli chodzi o nasz umysł, o to, jak postrzegamy świat. No i czytałem jakieś badanie, czy tam oglądałem podcast, w którym pewien neurolog wypowiadał się na temat pewnych poglądów politycznych, które mamy już jakby... One są już jakby udeterminowane, nawet nie wiem, czy to jest polskie słowo, ale nie wiem, chyba wiesz, o co chodzi.
Rozumiem. Mhm.
No, na podstawie tego po pierwsze, gdzie się wychowamy, w jakim otoczeniu się wychowamy, co też ma wpływ na zmiany w naszym mózgu, no ale też na nasz mózg. Tak samo jak są psychopaci, co mają pewne anomalia w mózgu. I zastanawiam się, czy pewne osoby genetycznie nie są w stanie swojej własnej wolnej woli, chociaż też nie wierzę w wolną wolę, ale nie są w stanie jakby przejść na weganizm, ponieważ nie mają tej empatii w sobie, aby po prostu stwierdzić, że faktycznie to jest złe. I to też nie jest ich wina, ponieważ tak działa ich mózg.
Mhm.
Nie? I ja zastanawiałem się, czy ty się zastanawiałeś nad tym faktem, bo wiadomo, że to też nie jest wyjaśnienie, że to oni nie mają wyboru, to tak dalej.
Mhm.
I tak musimy pewne rzeczy czasami narzucić lub poświecić przykładem i zobaczyć, co się stanie.
Mhm.
No ale próbuję usprawiedliwić sobie te osoby, które czasami nie mają, na przykład jak mój tata może, ma tak skonstruowany mózg, że on nigdy się nie przekona do diety wegańskiej, może jeżeli będzie konieczność ze zdrowotnego punktu widzenia, chociaż też będzie go często ciężko przekonać do tego, ale może nigdy nie przekona się ze względu na to, jak jest skonstruowany jego mózg, jakie miał doświadczenia, no i niestety te nawet 15 lat kolejne nie będzie w stanie wpłynąć na jego decyzję teraz.
Mhm.
Co ty myślisz?
Jasne. Ja ogólnie mam tak, że też nie wierzę w wolną wolę i w tym temacie mocno polecam też Sama Harrisa, jeśli ktoś się chciałby tym zainteresować.
Free will, tak, pewnie. <laughs>
Więc jest to, no, jest to otwierające oczy, ale też niektórzy się trochę tego boją, że jeśli rzeczywiście stwierdzą, że nie mają wolnej woli, to tak trochę im się rozpada całe życie, bo przez całe życie wszyscy są uczeni tego, że jednak każdy z nas...
Tak, czy mam wolną wolę wylać sobie teraz kawę na laptopa?
Tak.
No, mam wolną wolę, ale tego nie zrobię, ponieważ są w tym pewne konsekwencje, których nie chcę doświadczyć. No, ale tam rozwiń.
Tak, i też wiele osób nawet do mnie pisało, bo rzeczywiście w środowisku wegańskim czy aktywistycznym można często takie nieprzyjemne rzeczy przeczytać o na przykład myśliwych, że od najgorszych są wyzywani nawet pod moimi postami.
Aha.
Ja staram się to mocno, mocno jakby ograniczać i tłumaczyć i ludzie czasami nie potrafią tego zrozumieć, ale ja też nie oceniam tych ludzi w taki sposób może jak niektórzy, bo rzeczywiście kiedy uznaję, że nie ma wolnej woli, to wiem, że te osoby nie robią tego właśnie z tak zwanej wolnej woli albo z takiego podejścia, że mając wszystkie fakty przed sobą, świadomie, nieobarczeni żadnymi wpływami z zewnątrz, decydują, że ten wybór jest słuszny, na przykład zabijania zwierząt w ten sposób.
Właśnie, myśliwi.
Wtedy rzeczywiście można by powiedzieć, że są w pełni odpowiedzialni. Ale kiedy rzeczywiście uważam, że nie ma wolnej woli, ludzie są takimi zlepkami trochę neuronów, geny na to wpływają, wychowanie, środowisko, nasze wcześniejsze wybory i tak dalej, i tak dalej.
Neuronów i tak dalej.
Jesteśmy po prostu takimi algorytmami, które tam sobie działają. No to nie mogę w pełni stwierdzić, że po prostu jesteście fatalni, bo ja wiem, że jakby te osoby w cudzysłowie nie są odpowiedzialne za to, jakie są. I ja wiem, że to jest w ogóle temat na całą zupełnie inną dyskusję i sam zamierzam o tym powiedzieć na kanale trochę więcej, bo to jest niezwykle ciekawy temat i też potrafi sprawić, tak jak wspomniałem wcześniej, nie rozwinąłem tego, ale że niektórzy myślą, że to jest przerażające nie mieć wolnej woli, a ja uważam wręcz przeciwnie, że dzięki temu możemy mieć dużo więcej współczucia dla innych osób, wiedząc, że nie robią tego ze złej woli tak zwanej, tylko po prostu no tacy są.
Tak. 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 Mhm.
Ale z drugiej strony też absolutnie nie powinno być to wytłumaczenie tych rzeczy pod tym względem, że nie powinniśmy chcieć coś z tym zrobić. Bo uważam, że powinniśmy i wiedząc to, że ludzie są takim zlepkiem wpływu z zewnątrz i wewnątrz, wiemy, że nasz wpływ też może mieć znaczenie i zrobić coś dobrego. Więc kiedy dojdziemy do tego krytycznie patrząc, że coś jest dobre, powinniśmy starać się zachęcić i wpłynąć na innych, biorąc jednak pod uwagę, że nie zawsze się uda, tak jak w przypadku na przykład twojego taty, ale też wielu innych osób, że nie zawsze się uda, ale nie powinniśmy, nie wiem, aż nienawidzić tych osób albo uważać ich za najgorszych, bo rzeczywiście no ten świat jest skomplikowany i to nie jest tak, że te osoby robią w pełni z wolnej woli albo zupełnie nie będąc obarczonymi tymi czynnikami, które na nich wpływają, bo to jest zwyczajnie niemożliwe. Dzięki temu rzeczywiście możemy być dużo bardziej empatyczni, ale myślę, że też działać skuteczniej przez to, bo kiedy nie kierujemy się emocjami, kiedy nie widzimy w świecie samych złych ludzi i dobrych ludzi, to możemy działać skuteczniej, wiedząc, czym się kierują ci ludzie i dlaczego tak, a nie inaczej to wygląda.
Mhm.
I niekoniecznie przypisywać winy ludziom, ale skupiać się na tym, jakie rozwiązania będą w tej czy innej sytuacji skuteczne i dobre. No.
Mhm. Rozwijając troszeczkę ten aspekt wolnej woli, ostrzegałem, że będziemy odbiegać od tematów często, ale tak jak sugerował Daniel Dennett, jeden z czterech jeźdźców apokalipsy, dla osób, które nie wiedzą, którzy to są, no to Sam Harris, Richard Dawkins, Christopher Hitchens i Daniel Dennett. I on mówi, że trzeba być ostrożnym właśnie w uświadamianiu ludzi, że nie mają wolnej woli, ponieważ właśnie wtedy mamy ten problem, jak możemy winić daną osobę za czyn, który popełnił. I wtedy Matt Dillahunty, nie wiem, czy też kojarzysz Zwróć uwagę, że mimo wszystko, że może nie miał wolnej woli, aby dokonać jakiegoś złego czynu, nadal trzeba odizolować tą osobę od społeczeństwa, aby nie mogła wyrządzić większej krzywdy i sprawdzić, co możemy zrobić, aby tą osobę resocjalizować i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
No, ale to jest kwestia ekologiczna i ja na przykład, ktoś mi kiedyś... Ja dodałem post na Instagramie o pożarze w Amazonii, że coś tam się dzieje i nikt o tym nie mówił. I pewna osoba mi napisała, że no jak, ale przecież zdjęcia satelitarne z NASA mówią, że nic się nie dzieje. No to ja troszeczkę zrobiłem mały research, tyle czasu ile miałem, wychodzi na to, że się dzieje. Później wysłano mi filmik z Nauka to lubię, że jednak ten pożar nie jest taki, jaki ludzie przedstawiają, że pali się wszystko, palą się płuca naszego świata, co też jest takim troszeczkę wyolbrzymieniem, ale jednak jest to coś, co powinniśmy wziąć pod uwagę. No i później troszeczkę większy research zrobiłem, ale jednak coś tam się pali. Jednak coś jest nie tak. Wiadomo, że tam jest wypalanie farm i tak dalej, na miejsce, na soję i tak dalej, no ale jednak niesie to ze sobą pewne konsekwencje. I chcę tutaj właśnie to przytoczyć do pewnego aspektu wolnej woli i ekologii, i globalnego ocieplenia, którym ja trąbię też często i wiele osób tam się sprzeciwia. Ja nie mam wolnej woli, żeby nie uwierzyć w to, w globalne ocieplenie. Pewne fakty zostały mi przedstawione i ja nie jestem w stanie w to nie uwierzyć. Ja na przykład chciałbym, żeby nie było globalnego ocieplenia. Chciałbym być zapewniony, że jednak jesteśmy bezpieczni, że jednak ta Ziemia nie jest tak jakby nie będzie z nią tak źle, że nasz gatunek przetrwa i w ogóle jest wszystko fajnie, pięknie i kumbaya. Jednak no, nie jestem w stanie tego zaakceptować z mojej własnej woli. Mogę udawać. Mogę też udawać, że Australia nie istnieje, no ale jednak podświadomie wiem, że tak nie jest. Mogę udawać, że mam rude włosy, no ale jednak wiem, że tak nie jest. Nie mam wolnej woli, żeby zmienić moją wiarę. Także to jest, szybko wejdziemy w aspekt, nie wiem, wiary w Boga. Niektórzy mówią, ale po prostu uwierz, musisz w to uwierzyć. No ale spróbuj uwierzyć, że nie ma Boga. No nie da się dobrowolnie uwierzyć w coś. To jest poza twoją kontrolą. Tak samo jak nie miałem wpływu na to, że zostałem ateistą, po prostu moje doświadczenia i pewne argumenty przemówiły tak samo, jak powoli nie mam wpływu na to, czy twierdzę, czy weganizm jest dobry, czy nie, czy jem mięso, czy nie.
Mhm.
To nie jest, to jest poza moją wolą, po prostu jest jak jest, są przedstawiane argumenty, ja analizuję te argumenty i w zależności od tego, jak działa moja łepetyna, utwierdzam się w danym przekonaniu, bądź też nie. No i co, no i tak to, i ludzie nie potrafią tego zaakceptować, boją się zaakceptować to, no bo ja zawsze daję przykład. Lubisz lody czekoladowe? No nie lubię. No to teraz musisz je polubić.
No.
Polub lody czekoladowe z twojej woli, masz wolną wolę, zrób to.
No.
No nie jesteśmy w stanie. Wiadomo, że ten aspekt wolnej woli możemy na szeroką skalę dać. Mamy te mniejsze, takie bardziej większe pierdoły i na przykład przypomniał mi się taki przypadek osoby, która była kochającym mężem i miała rodzinę i tak dalej. Się okazało, że zabił tą rodzinę, później wszedł na jakby wieżę kościoła ze snajperą, zaczął strzelać do ludzi. Pojmali go, dostał karę śmierci, poprosił o autopsję swojego mózgu. Okazało się, że miał guza mózgu, który naciskał na pewną część mózgu, która odpowiadała za kontrolę nad różnymi rzeczami, które myślimy, ponieważ nasz mózg jest dziwny.
Mhm.
Czasami patrzysz na dziecko i masz ochotę je kopnąć. Zobaczysz, że coś się stanie, no ale jednak masz tą samą...
Chyba ty. <laughs>
Chyba ty. <laughs> Ale jednak masz tą samą kontrolę. Ja też gdzieś czytałem, że to jest jakby dowód na to, że nasz mózg jest zdrowy, że mamy tą samą kontrolę, żeby tego nie robić. No i jemu tego brakowało. No i nie miał wolnej woli, żeby zapobiec temu.
Hmm.
No po prostu miał guza w mózgu, który blokował te neurony i no i stało się to, co się stało. No i dlatego tak jest tą wolną wolą i niestety niektórzy ludzie właśnie nie akceptują tych różnych tych i właśnie się zastanawiam, czy coś tam, te doświadczenia, czy te wszystkie, czy blokuje to, nie? Bo na pewno jest aspekt przyzwyczajenia.
Tak.
Bo ja jestem przyzwyczajony jeść mięso i jest łatwiej i też rozmawiałem z Radkiem, że na początku on nie był takim fanem jedzenia mięsa, wiadomo, jadł pół kilo mięsa dziennie i tak dalej, nie czuł się z tym dobrze, w sensie pod względem zdrowotnym, no i mu było łatwiej przejść na dietę roślinną, ponieważ i tak nie przepadał za tym.
Mhm. Mhm. No tak, tak.
No ale są osoby, które są naprawdę wielkimi fanami jedzenia mięsa, to jest ich kulturalne, jakby zakorzenione kulturalnie. I tu jest taki wielki problem, ponieważ to jest ciężko zmienić.
Mhm.
To jest tak samo, jakby ktoś ci się z buciorami wepchnął z inną religią, powiedział, że to jest teraz ta aktualna, dobra religia, którą powinieneś robić. No nie, no zaczniesz to wypierać, ponieważ moja kultura, moja tradycja, moje przyzwyczajenia mówią mi inaczej.
Mm.
No i ja tego nie zmienię. I z tego co wiem, tak zrobiło chrześcijaństwo. Po prostu powoli dodawało, wiecie co, zostawcie to, co macie, ale dodajcie ten mały aspekt.
Tak. Mhm.
No i ewoluując to wszystko przerodziło się, mamy święta, mamy Wielkanoc, mamy choinkę, mamy tak dalej, więc no i tak to wszystko funkcjonuje, nie?
Tak.
Dlatego strasznie mnie interesowała ta kwestia psychologii i tego, czy niektórzy ludzie mają wybór, chociaż według mnie nie mają, ale czy coś ich blokuje przed zaakceptowaniem na przykład faktów ekologicznych i tego, czy globalne ocieplenie istnieje, czy nie.
Mhm. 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 Mhm.
Poza tym mamy dużo krzykaczy, tak jak ty powiedziałeś, że osoby, które potrafią mówić, ale niekoniecznie mówią to, co jest zgodne z prawdą.
Mhm. No, ja no myślę, że to jest mega bardzo ważny temat i w kontekście i wolnej woli, ale też weganizmu.
I tam przytoczyłeś kogoś.
Dlatego teraz te najskuteczniejsze organizacje prozwierzęce, takie najlepsze, skupiają się właśnie nie 100% na tym, żeby zmieniać ludzi, bo to jest bardzo trudne, tak jak wspomniałeś, bardzo dużo tych czynników na nas wpływa, że decydujemy tak, a nie inaczej. I no wystarczy spytać weganina, czy udało mu się na przykład zweganizować rodziców. Niektórym się udało, niektórym nie, bo i wiedzą dlaczego nie, albo znajomych i tak dalej, bo jest to bardzo trudne. Ja to w pełni rozumiem, bo każdy jest inny, na każdego działają inne rzeczy. Dlatego te organizacje skupiają się na tym, żeby dać tym ludziom to, czego potrzebują, czyli na przykład smaku mięsa, tego jak wygląda to mięso i tak dalej, w takiej samej cenie, tylko żeby to było roślinne. Dlatego też tak bardzo się cieszę z czystego mięsa, tak bardzo się cieszę z tych licznych zamienników mięsa, bo to jest takie pozostawianie tego, czego ludzie chcą, ale odcinając zupełnie na przykład cierpienie zwierząt i problemy ekologiczne. Dlatego to jest niezwykle ważne i to może sprawić największą różnicę, bo tak naprawdę gdy spojrzymy na działania organizacji tych wcześniejszych albo takich, które działają od kilkudziesięciu lat w całym świecie, które starają się właśnie weganizm promować, dietę roślinną, wegetarianizm, efekty nie są takie, jakby się mogło wydawać. W wielu miejscach tak naprawdę konsumpcja mięsa rośnie, więc to jest niezwykle trudny temat. Ale podchodząc do tego z zupełnie innej strony, czyli z tej strony przemysłowej, z tej strony biznesowej, z tej strony konsumpcji produktów, popytu i podaży, jest dużo większa szansa, że to się po prostu uda. Więc myślę, że to jest bardzo spoko. A jeśli chodzi o wolną wolę, to też wspomniałeś o lodach. Jest taki kanał Cosmic Skeptic i on użył...
No, jeden z moich ulubionych.
Tak, i on używał...
I właśnie stąd wziąłem ten temat.
Tak, i on używał właśnie tego i to jest, też on mówił o tym, co jest bardzo fajne i co łatwo można sobie uświadomić cały koncept tego, czyli że tak naprawdę robimy rzeczy tylko z dwóch powodów, że albo chcemy coś zrobić, albo jesteśmy zmuszeni. I co prawda nawet jak jesteśmy zmuszeni, to decydujemy, bo chcemy, bo na przykład ktoś nam przystawia pistolet do głowy, no to chcemy żyć, a <laughs> tak.
Tak. Tak, i nie chcemy zginąć.
Więc jakby, a na to, co chcemy, nie mamy żadnego wpływu.
Tak.
I tak jak wspomniałeś, idziemy na lody, chcemy lody śmietankowe czy czekoladowe, no ale ktoś nam powie, że albo no nie jesteśmy w stanie wpłynąć na to, żeby chcieć inne lody. A nawet jeśli wybierzemy inne, udając, że to jest nasza wolna wola, czy stwierdzając, że to jest nasza wolna wola, to tak naprawdę po prostu inna chęć się pojawiła udowodnienia tego, że chcemy coś komuś udowodnić i że mamy rację, więc to jest, z jednej strony może to wydawać się skomplikowane, ale gdy usiądziemy i się zastanowimy, jest to bardzo prosty koncept i oczywisty.
Mhm. Tak.
I nie przerażający, żeby ludzie nie mieli tam, bo to jest tak.
Mhm. Tak, to